Cześć, witajcie. Seria KGP. Jesteśmy przy schronisku Orzeł. No i będziemy zaliczać dzisiaj Wielką Sowę, 1015 metrów nad poziomem morza. I oczywiście dla Was relacja z tego szlaku. Fantastyczny dzień na wycieczkę, choć dość wietrzny. Ruszamy ze schroniska Orzeł, czyli Park Krajobrazowy Gór Sowich. Na razie będziemy poruszać się szlakiem czerwonym, potem z niego skręcimy. No i pokażemy Wam, jak to podejście wygląda. I przed nami wyłania się schronisko Sowa. One zostało odnowione bodajże w 2003 albo 2013 roku. W każdym razie póki co pozostaje zamknięte z jakiegoś powodu. No i rzeczywiście z tego co widać nic się tam na razie nie dzieje. Tutaj szlak już nieco oblodzony. Jest końcówka marca, więc cały czas trzeba delikatnie uważać. A tutaj nieco wyżej ciągle zalega nieco śniegu.
Spójrzcie, mamy tutaj jakiś trop w śniegu.
Porównanie ręki.
Być może to jeden z tych osławionych muflonów, które tutaj zamieszkują te góry, bo właśnie muflon jest symbolem gór Sowich. Zresztą taka ciekawostka, jak jechaliśmy tutaj do naszej kwatery, bo jesteśmy tu na urlopie, to właśnie para muflonów przebiegła nam drogę. Także fajne, fajne przeżycie. I oto dotarliśmy. Jesteśmy na szczycie Wielkiej Sowy, 1015 metrów nad poziomem morza. Potknąłem się. Tak to jest, jak się patrzy w kamerę, a nie pod nogi. Za chwilę Wam wszystko pokażę, cóż my tutaj na górze mamy. A więc tak, jedną z rzeczy na szczycie jest rzeźba sówek. I tutaj właśnie znajdziecie pieczątki do podbicia w tej niebieskiej skrzyneczce. I my to też od razu właśnie zrobimy. Kolejna z atrakcji tutaj na miejscu, czyli wieża widokowa. No niestety wieża widokowa jest zamknięta, więc można wejść tylko na taką wysokość. No więc tylko stąd widok mogę Wam pokazać. A wielka szkoda. W sezonie też pewnie możecie tutaj coś przegryźć, bo mamy tutaj jakiś minibar i pomnik muflona, czyli symbolu gór Sowich. Ok, my schodzimy na dół, schodzimy szlakiem czerwonym, ale nie tą samą trasą, którą wchodziliśmy na Wielką Sowę, a idziemy trasą na Zygmuntówkę. I mamy rozdroże, na lewo szlakiem żółtym, na prawo szlakiem czerwonym i my też właśnie tym czerwonym szlakiem będziemy się posuwać naprzód.
I wygląda na to, że tutaj już śnieg nas nie czeka.
Mała przeszkoda terenowa na szlaku. No i paradoksalnie wychodzi na to, że w takich okresach, gdzie wieża widokowa na szczycie Sowiej Góry jest nieczynna, to najlepszy widok był w schronisku Orzeł. Spójrzcie, jaka fajna wiata turystyczna. W mojej głowie już powstaje plan, żeby kiedyś tu zanocować. Byłoby świetnie. I dotarliśmy do Zygmuntówki. Opuściliśmy Zygmuntówkę, najedliśmy się, polecamy schronisko. Kierujemy się teraz już szlakiem niebieskim w stronę Jugowa, gdzie mamy naszą bazę noclegową. W zasadzie zostały nam z 3 km.
I to na dzisiaj od nas w zasadzie tyle. No chyba że po drodze trafią się jeszcze jakieś piękne widoki,
Strumyczki.
strumyki. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.